Cześć, witajcie na kanale rizzer. Dzisiaj update odnośnie tego, że miał być darmowy Ark Survival Evolved na Epic Games. No i jakiś czas temu, pół godziny temu okazało się, że Ark został w ostatniej chwili zastąpiony grą Overcooked i wiele osób z tego powodu nazywa mnie skamerem, oszustem, że ja niby was oszukałem. Zacznijmy od tego, że to nie ja was oszukałem, tylko jeżeli już ktoś was oszukał, to albo Ark, czyli Wildcard, albo Epic Games. Moim zdaniem bardziej chodzi o Wildcard, a dlaczego? Już wam pokazuję ich komunikat z dzisiaj, sprzed 14 godzin. Dzisiaj oprócz tego, że miał być za darmo Ark na Epic Games, miał być też update w Ark Survival Evolved wprowadzający nową mapę. Miało być też event z okazji piątej rocznicy Arka. Właśnie dzisiaj na 4 czerwca wypada 5 lat, od kiedy Ark już jest na rynku, od kiedy można grać. I moim zdaniem, albo może najpierw przeczytajmy sobie oświadczenie. Oni tutaj piszą, że w związku z obecną sytuacją w Stanach, myślę, że chodzi tutaj nie o koronawirusa, ale bardziej o te zamieszki, które są obecnie w Stanach, no to opóźniają ten event z okazji piątej rocznicy na 11 czerwca, czyli za tydzień. I wydaje mi się, że właśnie w związku z tym dzisiaj też nie pojawił się Ark za darmo na Epic Games, bo oni chcą zrobić wszystko po prostu jednego dnia, żeby było, czyli Ark za darmo, event, nowa mapa i cała ta pompa, która miała być z tym związana. Moim zdaniem oni wyszli z tego bez twarzy. Oficjalny powód, który podali, jest jak dla mnie kiepski. Jeżeli śledzicie mój kanał, jeżeli śledzicie różne serie na moim kanale, albo jeżeli chociaż śledzicie Arka i update'y z Arka, to wiecie, że oni przez te 5 lat ani razu nie dali nam update'u, patcha, nowej mapy na czas. Wszystko było zawsze opóźnione, czasami nawet o kilka miesięcy. Nawet premiera samego Arka była znacznie opóźniona i ten powód, który tutaj podali, to jest jak dla mnie taki po prostu zastępczy po to, żeby się jakoś wytłumaczyć. No i dlatego wszystko jest opóźnione. Jeżeli teraz sobie wejdziemy na Epic Games, to tam zobaczycie, że następna gra jest za tydzień. No i za tydzień jest też właśnie ten 11 czerwca i wydaje mi się, że warto jednak czekać i że 11 czerwca będzie ta gra za darmo. Czy ja jestem skamerem? No nie sądzę, bo to nie ja wam miałem dać grę za darmo, tylko Epic Games, a info było potwierdzone. Pokażę wam tutaj na przykładzie kilku portali internetowych, w których była ta informacja. Zobaczcie sobie, tutaj jest portal gram.pl. Ostatnie dni, ostatnie godziny Borderlands miały być zakończone, a Borderlands miało być zastąpione Ark Survival Evolved. Jest to post z dzisiaj. Z dzisiaj też jest post z portalu MMORPG.
który wam polecam, ogólnie bardzo fajny portal, na którym też są wszyscy rozczarowani, że nie ma tego Arka. Zobaczcie, ten przeciek jest już jakiś czas temu wypłynął. GTA sprawdzone, Cywilizacja sprawdzona, Borderlands sprawdzone i tylko Ark opóźniony. Dlaczego? No bo jest to studio Wildcard. No i tutaj też widzicie, jest zdziwienie, bo wszyscy wiedzieli, że ten Ark ma być. Tutaj PC Games, bardzo znany portal, również o tym, że Ark miał być za darmo. Tutaj jest jakiś Express CO UK, czyli gazeta z UK. Też pisała o tym, że Ark ma być za darmo. Tutaj macie Geek Culture strona. Też o tym, że Ark ma być za darmo. Instalki.pl też o tym, że Ark ma być za darmo. Także obwinianie mnie za to, że Wildcard się pałkę, za to, że nie ma dzisiaj gry za darmo, jest moim zdaniem niesprawiedliwe co do mnie, bo wiele osób przynajmniej dowiedziało się o tym, że gra może być za darmo, ale jest dla mnie nauczka, już nie będę wstawiał takich postów po to, żebyście mogli się przygotować do tego. Ale wydaje mi się, że być może kilka osób dzięki temu, że zobaczyło film sprzed kilku dni o tym, że Ark ma być za darmo, nie kupiło w tej gry i prawdopodobnie poczeka jeszcze tydzień i będzie miało tą grę za darmo i oszczędziło jakieś tam pieniądze. Ze swojej strony mogę wam dzisiaj polecić, jeżeli uważacie, że to jest całe fake info i Epic okłamał, i Wildcard okłamał, i wszystkie te portale okłamały, no to mogę wam polecić stronę GG Deals, jeżeli chcecie sobie kupić Arka, Ark Survival Evolved. I tutaj znajdziecie najtaniej grę. Zobaczcie sobie Ark Survival. Tutaj macie oficjalne ceny. Macie też Keyshops. Tutaj macie również oficjalne ceny, ale najlepiej jest na chwilę obecną za 4 zł kupić sobie Xbox Game Pass i też na PC możecie sobie odblokować. Macie Arka i będziecie mieli Xbox Game Passa za 4 zł. Możecie dodać i przez miesiąc możecie grać w Arka i we wszystkie inne gry, które są tutaj dostępne za darmo. Znaczy no za te 4 zł miesięcznie, więc możecie sobie po prostu tutaj pograć, ewentualnie kupić na własność za 44 zł, ale nie polecam, lepiej mieć Arka na Steamie. Ark często był za 30 zł do kupienia na Steamie i być może w związku z tą całą aferą, która teraz jest, to Steam również tutaj ruszy, ale oni też nie mogą zrobić takiej przeceny gry bez pozwolenia od Wildcarda. Dodam jeszcze, że nie tylko ci, którzy czekali dzisiaj na darmowego Arka, zostali oszukani, bo ja też w pewien sposób zostałem oszukany, czekałem dzisiaj na ten update. Przygotowywałem się do tego, żeby rozpocząć już nową serię z Arka, zrobiłem sobie tutaj rozpoczęcie i też nie będę miał teraz co nagrywać przez najbliższe dni, bo wszystko było zaplanowane pod tego Arka, również streamy, również otworzenie serwera dla widzów, także mam nadzieję, że weźmiecie to pod uwagę. A z mojej strony dzisiaj to wszystko. Dzięki za oglądanie, zostawcie komentarz. Mam nadzieję, że nieobraźliwy wobec mojej osoby i mam nadzieję, że wyjaśniłem wam tą całą sytuację i do zobaczenia w następnych odcinkach i mam nadzieję, że do zobaczenia w serii Crystal Isles u mnie na kanale. Cześć!